Robota, robota.
La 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 la. Mm-hmm.
Ale to ekscytujące, Bodziu. Pierwszy raz ktoś maluje mnie w oleju z natury. Z natury nie jestem przywiązany do siedzenia w miejscu, ale cieszę się, że mnie malujesz.
Wiesz, wolę cię malować niż sprawdzać, co zmalowałeś. Dlatego wybacz tę linię. A teraz patrz i podziwiaj. Tadam! I co, Edek? Co ty na to? Miał się nazywać akwarela w oleju, ale teraz widzę, że przywiązanie jest bardziej wymowne, co?
Och, Bodziu! <laughs> Jesteś jak pas bezpieczeństwa na przednim siedzeniu przyjaźni. Wiem, gdzie nas powieszę. Jej. Hmm. Jakoś nie mam zaufania do odporności tego gwoździa na sztukę, więc tak na wszelki wypadek wyjmę go, Bodziu, i wbiję nowy, bo na mnie można...
Zawsze liczyć, tak wiem. Tylko nie podziuraw ściany, dobrze?
Wyłaź ty niesolidny gwoździu!
Wiesz, wiesz co, Edek? Zostaw. Powiesimy go gdzie indziej, dobra? Przestań pomagać! To nie jest pomoc! Edek!
Jedź, ale to dziwne. Ten gwóźdź był jednak solidny. Mm. Wiesz co, Bodziu? To bardzo pouczająca lekcja. Wynika z niej, że choćby się wokół paliło, paliło i ogon przygniotło, nie ma takiej rzeczy, z którą nie poradzi sobie para przyjaciół. I muszę ci powiedzieć, Bodziu, że jesteś bardzo spoko przyjaciel. Jesteś spokojny? Może chcesz pójść się przewietrzyć?
Kto, ja? Jestem oazą spokoju. A wiesz dlaczego?
Nie! Skąd?
Bo jest ktoś, na kogo mogę liczyć. A, a, a. Przywitaj się. Oto Perfekcjusz! Wielozadaniowy robot domowy, tak perfekcyjny, że nie popełnia błędów. Czujesz? Pomaga, a nie popełnia błędów. <laughs> To jest dzieło sztuki. <laughs> Naprawdę.
W takim razie pozwól, że jako pierwszy uścisnę jego dłoń. Witaj w naszych skromnych progach. Jestem Edek i możesz na mnie liczyć.
Dobrze, świetnie, Edek. Ale trzeba go najpierw aktywować za pomocą formuły aktywacyjnej. E, Perfekcjusz? Aktywuj funkcje podstawowe.
Głos pana rozpoznany. Perfekcjusz melduje gotowość do pomocy, mój panie.
O, przestań. <laughs> Proszę, mów mi, Bodzio.
Przyjęte. Perfekcjusz gotowy do pomocy, mój Bodziu.
Słyszałeś to? Powiedział do ciebie Bodziu i że jest gotowy do pomocy. Zupełnie jak ja.
Tylko perfekcyjny. Jest niezastąpiony. Lecz jeśli jednak chcemy go wyłączyć, trzeba wypowiedzieć formułę dezaktywacyjną. Ale nie teraz. Dopiero jak to będzie konieczne. Dobra?
Och, nie martw się, Bodziu. Nie potrafiłbym zapamiętać aktywacja dezaktywacji za żadne kości świata.
Dezaktywacja aktywowana. Przygotować się do detonacji na trzy, dwa.
Edek! Jak widać, perfekcjusz wciąż nieźle działa. Dzięki, Edek. Z perfekcjuszem raz, dwa odbudujemy dom. Dzięki, Edek.
Niezła z nas trójca, co, Bodziu? Wy się zajmijcie dołem, a ja w tym samym czasie będę naprawiał sufit, dobra?
Ty, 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 ty naprawisz sufit? Ten nad moją głową? Myślisz, że to bezpieczne? Ej, perfekcik, możemy pogadać? Muszę zmienić ci ustawienia. Masz teraz nowe zadanie. Gdy widzisz, że Edek chce pomóc, pójdź tam i natychmiast go zastąp. Dobrze? Zacznij teraz.
Tak jest, Bodziu. Perfekcjusz gotowy do wykonania zadania. Zastąpić, zastąpić, e, e, Edka.
O, cześć, perfekcjuszu! Chcesz pomóc w naprawianiu sufitu?
Potwierdzam. Perfekcjusz gotowy do pomocy.
Niech mnie ktoś uszczypnie! Perfekcyjna robota!
I nikt nie jest ranny.
Z ciebie to naprawdę perfekcyjny pomocnik, co nie?
Potwierdzam. Perfekcjusz gotowy zastąpić. Zastąpić. Edka.
Dobra, niech ci będzie. Pójdę sobie. Ty zajmiesz się sufitem, ja pomogę Bodziowi naprawiać schody. Niech i tak będzie. To ja pomogę Bodziowi stawiać ścianki działowe. Może odkurzę dywan?
Zamówię pizzę. Patrz, Bodziu, on nawet robi perfekcyjną pizzę.
I nikt nie jest ranny.
Widzę, że ty i twój nowy pomocnik macie wszystko pod kontrolą, Bodziu. Poczekam więc u siebie, aż będziecie mnie potrzebować.
Perfekcyjna robota! Czemu wcześniej nie posłałem po robota? Kocham cię jak przyjaciela. Oby tak dalej, mój perfekciu.
Zrozumiano. Realizacja zadania wznowiona. Zastąpić tka. Zastąpić tka.
Poczekam, aż będę wam potrzebny, przyjaciele. Jestem gotowy. Czekam cierpliwie.
To doskonale, Edek, czekaj cierpliwie. <laughs>
Jestem tu! Zwarty i gotowy! Zwarty i gotowy do akcji! Możecie na mnie liczyć.
Nie wierzę, że to koniec i że Edek niczego nie zepsuł. Więc to przede wszystkim sukces Edka. Chodź, przyjacielu, i podziwiaj nasz pięknie odnowiony dom.
Jestem mój Bodziu. Opsia kostka, opsia kostka, opsia kostka.
Perfekcjusz? Co, co jest? Śrubka ci się poluzowała? Dlaczego wyglądasz jak Edek?
Edek nie jest już wymagany. Dokończyć zadanie. Perfekcjusz musi zastąpić Edka.
Zastąpić Edka? Nie! Stój, perfekcjusz, do nogi!
Wciąż jestem zwarty i gotowy do pomocy. Wystarczy tylko słowo. A tymczasem robię siad i waruj, aż będę potrzebny.
Awaria! Dokończyć zadanie. Zastąpić, zastąpić. E, tka. A.
Czyżby? Jeśli myślisz, że zastąpisz najlepszego przyjaciela Bodzia, to weź się zaczkaj.
Nowe zadanie przyjęte. Zastąpić przyjaciela Bodzia. Zastąpić Bodzia.
Już lepiej powtórz to! Edek, na pomoc! Potrzebuję cię ratunku, ratunku!
Myślałem, że już nie poprosisz, Bodziu.
A! A!
O, ła, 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 ła.
Edek, chodź tu! Co tak długo, co?
Przepraszam, Bodziu, od tego siedzenia zdrętwiały mi nogi. Chodźcie, nóżki, ratować Bodzia!
Edek! Edek, szybko! Wypowiedz formułę dezaktywacyjną!
Oj, Bodziu, mówiłem ci przecież, że jej nie zapamiętam, choćby nawet czyjeś życie wisiało na włosku.
Moje życie wisi na włosku!
Mam rozumieć, że nie bawicie się w karuzelę? Wstyd, perfekcjuszu! Proszę, abyś natychmiast zaprzestał tych szalonych wygłupów i aktywował dezaktywację, bo wybuchnę!
Poczekaj, aż będę daleko od niego!
Zrozumiano. Aktywacja dezaktywacji na trzy, dwa.
Dzięki, Edku. Czy mógłbyś być tak miły i przyniósł mi apteczkę?
Z przyjemnością, przyjacielu! Przecież od tego ma się przyjaciół, Bodziu! O, ciekawe skąd się wziął perfekcjusz na portrecie naszego przywiązania.
Zostaw to, Edek!
Odklejaj się!